Siemanko internety, witamy Was w dzisiejszym odcinku standardowo na Pumie.
Dzień dobry.
Dzisiaj Was witamy o strasznie porannej godzinie, bo jest chwila po ósmej, przez co Trabant musiał wstać o szóstej.
O szóstej.
Także docencie to, bo to się <laughs> naprawdę bardzo rzadko zdarza, żeby on tak szybko wstał, tak wcześnie. Będziemy sobie dzisiaj mówić o stabilizacji. Konkretnie omówimy sobie podstawowe ćwiczenie, jakim jest dead bug, które może bardzo dużo dobrego zrobić dla Waszego treningu, dla Waszego ciała, dla Waszego zdrowia, dla Waszej mamy, taty, córki, dziewczyny i psa. Jeżeli zrobicie dobrze, a jest tam parę myków, które trzeba wiedzieć, jak zrobić, żeby zrobić dobrze, żeby nie zrobić źle. Pozdrawiam. O stabilizacji mówiliśmy ostatnio dosyć dużo, robiliśmy też e, kilka materiałów o tym, dłuższych nawet. Robiliśmy bardzo fajny webinar z panem doktorem Mateuszem Worobelem. Jeżeli jesteście zainteresowani, oczywiście odsyłamy na naszą stronę, jeszcze tam wisi. I e, musimy tu sobie przede wszystkim na początku wspomnieć o tym, że do stabilizacji będziemy używać mięśni stabilizujących, zaskoczenie. Dla niewtajemniczonych, mięśnie stabilizujące troszkę się różnią od mięśni mobilizujących, czyli tych, co wykonują ruch. Różnią się tym, że mają nieco inną charakterystykę pracy. Są to zazwyczaj mięśnie niskoprogowe, to znaczy, że wolno się one męczą, nie mają dużego potencjału do hipertrofii i co jest istotne, <laughs> cholera, jebać to rzeczy, <laughs> to nieważne.
Kurwa, to nie trenujemy ich. <laughs>
I co jest, <clears throat> przepraszam, co jest bardzo istotne, to to, że odpalają się już na bardzo niskim progu pobudzenia. Mówi się, że to jest nawet dwadzieścia procent maksymalnego skurczu. To znaczy, że żeby osiągnęły one pełną aktywność, żeby zaczęły już poprawnie działać, nie musimy bardzo mocno skupiać się na tym skurczu. To jest taka praca, która cały czas może być w tle. Powiem Wam więcej, to jest nawet taka praca, że niektóre mięśnie mogą cały czas pracować i odpoczywać. Fajnym przykładem są na przykład małe dzieci, które już się stabilizują w jakiś sposób. Jak macie jakiegoś bobasa gdzieś w rodzinie takiego, nie wiem ile miesięcy, powiedzmy trzy do sześciu miesięcy, to zobaczcie, że one już unoszą, leżą na plecach, unoszą sobie ręce i nogi do góry. Normalnie śmieją się, bawią, gaworzą i to w ogóle nie sprawia dla nich problemu. One mogą to robić praktycznie cały czas. I właśnie do czegoś takiego chcielibyśmy doprowadzić nasze mięśnie stabilizujące, żeby one cały czas pracowały w tle. No i tak w dużym skrócie tyle. Generalnie jest cała drabinka progresji tego, jak powinniśmy sobie stabilizować nasze ciało, od ćwiczeń prostszych do ćwiczeń dużo bardziej złożonych. Jeżeli przejdziemy tą drabinkę, no to w założeniu nasze mięśnie core'u, nasze mięśnie stabilizujące powinny bardzo fajnie pracować na co dzień, podczas przysiadów, podczas chodzenia, podczas srania, podczas całego naszego codziennego życia. Ale oczywiście trzeba wiedzieć, jak to zrobić. Jeżeli sobie mówimy o dead bug, jest to bardzo proste ćwiczenie w założeniu, ale dużo osób wykonuje je źle, bo wykonuje je mięśniami niestabilizującymi, tylko właśnie mięśniami wysokoprogowymi. Różnica jest taka, że mięśnie stabilizujące, tak powiedziałem, mogą sobie cały czas w tle pracować. Te mięśnie mobilizujące, one nie są stworzone do pracy długiej. To znaczy, jeżeli widzicie, że ktoś robi planka, robi dead buga, robi inne ćwiczenia stabilizujące i w pewnym momencie włącza mu się już taka telepawka, że całe lata, to znaczy, że wyłączyły się mięśnie stabilizujące albo niepoprawnie one pracują, nie jest w stanie ich, nie, nie umie ich odpowiednio zaangażować do ruchu i włączyły się mięśnie mobilizujące, które działają na zasadzie On, off, on, off, on, off, on, off. I to właśnie jest ta telepawka. Także jeżeli robicie ćwiczenia stabilizujące i widzicie, że zaczęliście się gdzieś telepać, to znaczy, że to ćwiczenie już w tym momencie jest bezsensowne, możecie je zakończyć albo daną serię, albo znaleźć coś łatwiejszego, żeby po prostu później sobie po tej drabince progresji lecieć do góry. Tyle słowem takiego wstępu. Myślę, że sobie możemy przejść do praktyki. Pokażemy Wam dead buga w trzech, może czterech różnych wersjach. Na początek taka klasyka, czyli bierzemy delikwenta, który nie umie tego zrobić, kładziemy go na podłogę i teraz mega istotne jest to, żeby zaangażować tutaj do tej stabilizacji też mięśnie oddechowe, bo mięśnie oddechowe pełnią u nas w naszym ciele funkcję dualistyczną, oddechową i stabilizującą. To jest bardzo istotne, żebyśmy tutaj pracowali jednocześnie na oddechu, żeby zaangażować przede wszystkim przeponę, bardzo duży mięsień w środku klatki piersiowej, wewnątrz żeber, który może od środka rozepchać żebra i po prostu ustabilizować nas od środka. To jest mega istotne. Więc to jest jedna kwestia. Druga kwestia to odpowiednie ustabilizowanie naszego kośćca. Będziemy tutaj chcieli iść do neutrala. Także widzicie, że Trabant już tutaj zgiął sobie delikatnie nogi w kolanach. Gdyby je wyprostował, to od razu robi mu się tutaj hiperlordoza. Pamiętajcie, nie lordoza, bo dużo z Was gdzieś tam nam pisze na wiadomościach prywatnych, siema, mam lordozę, co z tym robić?
Dobrze, mordo.
<laughs> Lordozę ma każdy, nie? To, to są naturalne krzywizny kręgosłupa. E, teraz Trabant ma hiperlordozę i to nie za dobrze. Ciach, wyszedł sobie z tej hiperlordozy, jest git, jest tutaj neutral. Co jest istotne, neutral to nie jest to, żeby plecy przylegały do podłogi, zwłaszcza jak ktoś ma dużą dupę, to to nie wyjdzie, bo przy, wpychając plecy do podłogi będzie bardzo mocno pracował prostownikami i bardzo możliwe, że wyjdzie z lordozy do tyłu pochylenia, o dokładnie do tego i tej lordozy w tym momencie tam, znaczy będzie zmniejszona, o może tak. Dobra, czyli to jest pierwsza sprawa, neutral. Druga sprawa, dalej jeżeli jeszcze chodzi o ustawienie naszego kośćca, to żebra. To jest mega istotne, co tutaj będziemy chcieli zrobić. Żeby odpowiednio zaangażować mięśni, mięsień prosty i skosy, będziemy musieli ustawić żebra wydechowo, czyli coś takiego. I zobaczcie, teraz Trabant ściągnął żebra ku dołowi i dał tym mięśniom, o których przed chwilą powiedziałem, dużo lepszą warun- dużo lepsze warunki do pracy. Bo bardzo fajnym tutaj, e, nie alegorią, tylko nie odniesieniem, tylko inaczej alegoria, jak jest, bardzo fajnym, e,
Przenośnia.
nie, nie przenośnią.
Anegdota.
Kurwa, nie, zabrakło mi słów.
Metafora.
Bardzo fajnym. Dobra, żeby to zobrazować, co to się dzieje, to wyobraźcie sobie, że chcecie zapracować najszerszym i macie łopatkę albo ustawioną w depresji i tutaj najszerszy bardzo fajnie działa, albo łopatkę macie w elewacji, no i tutaj najszerszy jest po prostu miękki i możecie wykonać podobny ruch, ale wszystkim tylko nie najszerszym. Jak ściągniecie, to znowu wyczujecie bardzo fajnie najszerszego. To samo jest z żebrami. Musicie odpowiednio ustawić kościec, żeby te mięśnie mogły osiągnąć w pełni swoją aktywność. I teraz tak, robicie sobie wydech, aż żebra pójdą w dół. I najlepiej by było, gdybyście ten wydech tak długo pociągnęli, aż poczujecie, że wydychacie stąd powietrze. Tu, że stąd, tym, tym dołem brzucha chcecie wypchać powietrze i będziecie mieli uczucie, jakbyście Albo delikatnie wciągali jajka do góry, albo jakby wam się zapadały kolce biodrowe do środka, albo jakbyście po prostu tutaj pod tą dolną powłoką brzucha coś wam się ślizgnęło delikatnie. To właśnie będzie mięsień poprzeczny, który te... <laughs> Ja się śmieję, bo Dawid akurat jaja poprawia w tym momencie, kamerzysta. <laughs> Pozdro, Dawid, pozdro Dawid, bardzo ułatwiłeś mi pracę w tym momencie. <laughs>
Sus.
No dobra, ale mówimy o jajach, to jesteśmy dalej w temacie. Więc tak.
Sprawdzę, czy poprzeczny klej.
<laughs> Sprawdza, czy poprzeczny. Działa poprzeczny, Dawid?
<laughs> O, działa.
Działa, super. Dobra, więc tak, idziemy, żebra idą w dół.
Aż Rafał poczuł.
<laughs> Idziemy żebra w dół i tu cyk, pod koniec delikatnie się włączył ten poprzeczny. <clears throat> I co jest istotne, nie powinno tu się spinać dupa przy tym w ogóle. To jest praca tu, a nie tu. Bardzo fajnie, jakbyście też jednocześnie zapracowali na mięśniach na miednicy. To jest mega istotne, zwłaszcza że później podczas przysia...
Pokazałem taki gest.
A, myślałem, że, <laughs> myślałem, że chcesz mi żółwika przybić.
Tak, nie, zamykałem odbyt.
Jest, za, za wcześnie jest, kurde, głupawkę mamy. E. <laughs>
Uuu. <laughs>
Sami sobie sabotujemy ten odcinek. Idziemy. Żebra, poprzeczny, mięsień na miednicy. To wszystko można zrobić jednym ciągłym wydechem. Jak zrobicie taki dynamiczny wydech, nawet teraz oglądając ten materiał, o ile nie jesteście w tramwaju albo w warzywniaku, bo się na was będą dziwnie patrzeć, możecie sobie zrobić taki dynamiczny wydech i zobaczycie, że zaciskają wam się tak mięśnie między nogami, między jajami, a dosłownie otworem. Tam będą mięśnie na miednicy. To jest takie uczucie, jakbyście chcieli dwójeczkę, a nie było nigdzie kibla obok was dosłownie. Jeżeli tego tutaj nie zrobicie, nie, nie napniecie mięśni na miednicy, to później podczas przysiadu możecie mieć takie problemy, że raz tłocznia brzuszna nie będzie w pełni wygenerowana, to znaczy ciśnienie będzie spychać wasze wnętrzności w dół i ta tłocznia nie będzie w pełni efektywna. Dwa, możecie się spierdzieć, to jest taka lightowa wersja, bardziej hardkorowa, że możecie albo się trochę zsikać, albo że krecik już tam zapuka do drzwi. To jest ta opcja najgorsza. Ok, więc idziemy. Ustawiamy sobie żebra, ciach w dół, pilnujemy, żeby wydech poszedł stąd. Pamiętajcie, że to nie jest takie chamskie wyciśnięcie do końca całego powietrza, że aż wciągnięcie brzuch. Tu ta praca na poprzecznym jest bardzo delikatna. Pamiętajcie, to jest dwadzieścia procent skurczu maksymalnego, to jest bardzo mało, że tutaj dosłownie na samym oddechu możecie to zrobić, żeby tu włączyły się te mięśnie. Jak to wszystko mamy, to idziemy. Ja proponuję, żebyście na początku dokładnie to zrobili w takiej kolejności, czyli ustawiacie sobie cały kościec, bo tak jak mówię, to ćwiczenie wydaje się łatwe, ale to jest dużo myków, które można bardzo fajnie dopracować, które zajebiście później zaowocują w przysiadzie, w wyciskaniu, w martwym ciągu, kurde, we wszystkim, w spacerze farmera, w pchaniu auta, w pchaniu, w pchaniu kolegi, chciałem powiedzieć.
W życiu na co dzień. Tak.
E, no, <laughs> jest za wcześnie.
Dobra, mamy ustawione wszystko. Idą ręce, idą nogi. I czekaj, czekaj, na początku sobie w ogóle trzymamy. To jest pierwszy etap w ogóle. I to już może być ćwiczenie. Tu sobie wszystko ustawia, ustawiamy, ciach i trzymacie. Jeżeli nie będziecie w stanie utrzymać w ogóle tego przez minutę i zobaczycie, że nagle, weź dopnij prosty mocniej. O, zobaczcie, co tu się od razu dzieje, nie? To jest znak, że trabant zaczął pracować. Zobaczcie, jak teraz całe się zaczął telepać, nie? Tu już mięśnie stabilizacji się wyłączyły, włączyły się mięśnie, e, mięśnie mobilizujące i całej, wyłączyła się telepawka. Ok, odpocznij sobie. Jeżeli nie będziecie w stanie zrobić takiego martwego robaka bez ruchu w ogóle przez minutę, to nie idźcie dalej, bo to naprawdę będziecie trenować, nie będziecie trenować tego, co chcielibyście trenować, co wam rzeczywiście przyniesie jakiś fajny skutek. Jeżeli będzie git, to w tym momencie możecie dołożyć ruch i dokładacie ruch po przeciwnej stronie, tak żeby tutaj zaangażować mocniej skosy. Ciach, idziemy w jedną stronę, idziemy w drugą stronę. Ideą tutaj jest to, czy najważniejszym punktem, żeby nie zmienić krzywizny kręgosłupa. O, nie zrobić dokładnie tego. I to, co mówię, żeby nie ściskać się za bardzo, bo kręgosłup można... O, zobaczcie, od razu telepawka się włączyła, nie? To już widać. Bo tu też jest zmiana pozycji kręgosłupa, tylko w drugą stronę. Tu idzie się do przeprostu, tu idzie się do zgięcia, mhm. Prawda? Ważna kwestia, o której jeszcze zapomniałem na, na początku, to to, żebyście nie mieli uniesionej głowy, bo jest taki myk, że szyją też się można stabilizować, słuchajcie. Szyja też może bardzo mocno kompensować pracę brzucha, a nie chcecie tego, zwłaszcza jeżeli ktoś jest duży, tak jak Trabant, bo Trabant jest wielki, to wiadomo, ma duże plecy dobudowane, więc jak się położy na płasko, to ta głowa zawsze będzie gdzieś trochę mu zwisiała i żeby nie miał po prostu głowy wywalonej tak niedbale, to on ją uniesie, napnie mięśnie szyi i tym samym będzie tutaj kompensował trochę pracę brzucha. I teraz niech, niech Trabant uniesie ręce i nogi, ok? Tak swoją drogą, jak podłożyłeś coś pod głowę, inne odczucia?
Mniej się trzęsę już spoczynkowo.
O, widzicie? Bardzo fajnie. No i dobra, idziemy znowu do ruchu. Ciach, ok? I druga strona. Ok. Tu powinna być praca taka, że delikatnie są wypchane te powłoki brzucha na boki, tak żeby zrobić tutaj piękny walec, ale nie ma być to wydęty brzuch przesadnie. Praca powinna być wykonana tak, żeby Trabant cały czas mógł ze mną gadać. Możesz ze mną gadać?
Mogę, Rafał, chętnie z tobą porozmawiam. <laughs> Dawno się nie widzieliśmy, dopiero w środę gadaliśmy o trójboju.
Dobra. Przy czym to, co jest istotne, to to, że ten jego wdech, pamiętajcie, on cały czas się stabilizuje przeponą. Przy wdechu przepona idzie w dół. I żeby on mógł mówić, to te jego oddechy będą musiały być płytkie. To jest na takiej zasadzie Ok, teraz zrobiłem brace, więc żeby mówić, będę musiał brać małe, płytkie oddechy, bo przepona zamiast się unosić do góry, ona cały czas jest skurczona i ona sobie po, po prostu tak tu pulsuje na bardzo małych zakresach pracy. Ale cały czas, widzicie, mogę oddychać, mogę mówić, nie sprawia mi to większych problemów, poza tym, że nie mogę wziąć dużego oddechu. To jest istotne.
Znaczy powiedziałbym na pewno, że wielkie chłopy oglądające to sobie myślą, że ej, po co mi taki dead bug, w sumie to już dużo bardziej zaawansowane wersje ćwiczeń, dziękuję, wersje ćwiczeń na brzuch robiłem, no ale już wam powiem, że nawet taki byk jak ja może korzystać, <laughs> może korzystać z tego ćwiczenia bardzo dobrze właśnie do tego, o czym Rafał powiedział, że ta praca nie jest tak wysokoprogowa, jak nam się wydaje. Te mięśnie nie wymagają takiego spięcia. Poza tym ja sam z siebie jestem ciężki, więc moje kończyny też są już... No zresztą jeszcze z dwa tygodnie temu miałem problem, żeby się nie czuć nawet w tej pozycji i już czuję poprawę we wzorcach złożonych, więc nawet osobnik, <laughs> osobnik zaawansowany i doświadczony może korzystać z takich prostych ruchów.
Mhm. Dokładnie. Jak sobie to opanujecie, to jakby ta pozycja, leżąc na ziemi z rękami uniesionymi, to jest w ogóle pierwsza drabinka progresji, ale już z tego samego ćwiczenia, nie idąc gdzieś powiedzmy, przepraszam, nie idąc gdzieś dalej na drabince progresji, zostając na tym samym schodku, to możemy sobie progresować. Zajebistym przykładem progresji jest wykonanie tego samego, ale na ławce. To jest coś naprawdę moim zdaniem super na rozgrzewkę, jeżeli już ktoś ogarnia deadbuga, ponieważ wymaga to zdecydowanie większego zakresu pracy dla mięśni zginających biodro, czyli dla biodrowego, lędźwiowego i tym samym też prostego oczywiście. I jest to naprawdę świetna rozgrzewka, bo tu praca stabilizacyjna będzie musiała być dużo większa, bo będzie Was tam ciągnął przypięty czy kompleks biodrowo, biodrowo-lędźwiowy, który, wiecie, mam nadzieję, z innych materiałów od nas najczęściej jest zajebany gnojem i generalnie tutaj jest dużo syfu i on nie chce współpracować. Także bardzo fajnie możemy włączyć do pracy mięsień, mięsień biodrowo-lędźwiowy, możemy je troszkę rozciągnąć, możemy popracować sobie na stabilizacji i tutaj w tym ćwiczeniu nie wygląda to, ale dół brzucha naprawdę pracuje tutaj zajebiście. Zwłaszcza jeżeli zapracujecie sobie na tym wydechu takim do końca, włączycie sobie tutaj poprzeczny ciach, to tu gwarantuję Wam, będziecie czuli naprawdę bardzo fajną pracę.
Zobaczcie, że w tym wariancie już po paru powtórzeniach trudno mi się nie czuć, nie? Generalnie na tym się skupiam w trakcie ruchu. Co mi jeszcze pomaga, to przez tą fazę <clears throat> ekscentryczną i w dole ruchu wydycham sobie lekko powietrze.
Tak.
Cały czas w trakcie wykonywania ćwiczenia biorę sobie powietrze dopiero na górze i znowu wydychuję.
I tym samym też tutaj trabant jeszcze jakby bardziej aktywuje do pracy mięśnie oddechowe, które, tak jak powiedziałem wcześniej, też pełnią funkcję stabilizującą. To jest powiedzmy, no może nie drugi etap, ale jedna z progresji, będąc cały czas oczywiście na tym samym schodku tej progresji stabilizacyjnej. Dalej, jakbyśmy sobie chcieli pójść do innych ćwiczeń deadbugowych. Ja bym tutaj już mógł pójść albo z jakimś obciążeniem, albo jeżeli chcemy bardziej na skosami pracować, to kiedyś pokazywaliśmy ćwiczenie dead bug na skosy z maczugą. Dawid, bardzo szanuję, że manewrujesz idąc do tyłu i jeszcze o nic nie zajebałeś, naprawdę. Okej, z maczugą dawno w sumie nie robiliśmy tego ćwiczenia, nie? Na ławce chcesz?
O nie. <laughs> Ja na podłodze.
<laughs>
Z ławki łatwiej wstać, ale...
Dobra, zasada jest taka sama i pamiętajcie, no nie szedłbym naprawdę do tego, jeżeli nie ogarniacie tej pierwszej wersji, po prostu uniesione ręce, uniesione nogi. Tu już ćwiczenie jest zdecydowanie dużo bardziej wymagające, przede wszystkim dla skosów, bo widzicie, że tutaj trabant się porusza po skosach, możesz nawet obie nogi w jedną stronę puścić, o, tak. I trabant próbuje się cały przekręcić, jednocześnie nie przekręcając się, tak to można generalnie nazwać. Robicie to oczywiście w jedną i w drugą stronę. No i zasada jest taka, nie robicie czego? Nie robicie tego. Jedziemy. Teraz jest brzydko, teraz nie trzyma tutaj w ogóle mięśni stabilizujących. No widzicie, nie dość, że się przekręca, zmiana pozycji kręgosłupa, no zdecydowanie nie to chcemy zrobić. A weź tutaj przypnij się na maksa na mięśniu prostym brzucha, czyli chcę skrócić odcinek między spojeniem łonowym a, e, e, a Jezus, e, tym tutaj, mostkiem.
Żebrami. Mostkiem.
Dziękuję bardzo. Mhm. No pokażę jeszcze raz. Ciach, skracasz tą odległość, czyli chodzi o to, że tu się jakby zamyka, tak?
Mam się zamknąć mocno.
No i teraz wykonaj ten ruch. I zobaczcie, że tutaj zaraz już nastąpi dyskoteka.
No mega prosty mnie pali przede wszystkim. <laughs> I nic innego w sumie.
No.
A skosów nie, <laughs> nie czuję w ogóle.
Dokładnie. Chcecie tutaj czuć cały brzuch, dosłownie. I mięsień poprzeczny, który jest głębokim mięśniem. Jego, przynajmniej ja najbardziej czuję gdzieś od, od, okolice od pępka w dół. Skosy jak najbardziej. Trochę też będą tutaj pracowały zginacze biodra, ponieważ to też są mięśnie stabilizujące. To jest trzecia wersja. I jeszcze bym pokazał Panda Roll. Panda Roll jest naprawdę kozackim ćwiczeniem, które świetnie pokazuje, czy ktoś rozumie bracing, czy nie. I no ono moim zdaniem no generalnie odwzorowuje istotę tego, co to znaczy ustabilizowany tułów.
Idź, Krzysiu, śmiało.
Nie, bez piłki, stary.
A, po prostu.
Bez piłki, tak, no.
Dobra.
Możecie to zrobić z piłką lub bez piłki. Jeżeli weźmiecie piłkę i będziecie ją ściskać, zaraz zobaczycie, gdzie ta piłka powinna być, to zdecydowanie dużo mocniej będziecie pracować prostym brzucha, ale jeżeli chcecie się skupić na całym brace'ie, na skosach i na tym, żeby ten brace rzeczywiście dopicować w taki stabilizacyjny sposób, to robicie coś takiego. Ciach. Tu, co jest istotne, i zobaczcie, to, to też to wszystko są pozycje, które gdzieś się pojawiają w rozwoju małego dzieciaka, nie? Czyli to są bardzo naturalne ruchy, które powinny być dla nas mega, mega łatwe, bo gdzieś je robiliśmy w trakcie naszego rozwoju, ale wskutek tego, że mało się ruszamy, że dużo siedzimy, że nasze społeczeństwo nie jest, że nasze ciało nie ewoluuje tak szybko, jak to, jak wygląda nasze życie na co dzień, to te ćwiczenia są dla nas po prostu super ciężkie. Zasada jest taka, znowu, neutralnie ustawiony kręgosłup i obręcz barkowa porusza się tak samo jak, jak biodro, czyli nie przekręcają się osobno. Zrób, o, nic takiego tutaj nie ma miejsca. I to jest ćwiczenie, w którym w sumie nie wiesz, co pracuje na początku, nie? Tu się przesuwasz siłą woli, ale da się to zrobić i gwarantuję wam, że to jest kurwa taka kosa, że tutaj zrobisz trzy ruchy w jedną stronę, trzy ruchy w drugą stronę, no dosłownie trzy ruchy i wór suchy, nie?
Tak. <laughs> Jezu.
<laughs>
Na pewno bardzo mocno czuję tutaj skosy. Angażuję się tym, że właśnie jestem w tej pozycji neutralnej, przetaczam się powolutku na bok i chcę zatrzymać się w tym najtrudniejszym momencie, utrzymać to na skosach i w...
Tu łatwo jest polecieć dalej, bardzo, bardzo łatwo, trochę go pchnę, nie?
dokładnie, unikamy, unikamy tego.
I leci, nie?
Będziecie, chcecie pójść do takiego waszego limitu. Ja już tutaj czuję, że mocno muszę zapracować na tym, żeby zawrócić i robię to po prostu, kurwa, siłą woli, nie wiem czym, ale czuję przy tym brzuch. <laughs> I to samo, nie? Ważne, żeby utrzymać neutralną pozycję brzucha, żebym też przy tym przetoczeniu nie otwierał się tutaj do przeprostu.
I w drugą stronę, nie? To w jedną stronę, a w drugą też będzie was korciło, żeby się zamknąć trochę bardziej na tym prostym, bo tam po prostu będziecie tak. silniejsi, bo gwarantuję wam, że dziewięćdziesiąt procent z was, którzy to słucha, ten prosty będą mieli dojebany, naprawdę, a reszta mięśni brzucha, które no, są super istotne, jeżeli chodzi o stabilizację, ale nie są takie ładne. Jak zdejmiecie koszulkę na plaży, to nie widać ich, bo no, poprzecznego na przykład w ogóle nie widać.
U mnie prostego i tak nie widać.
Bardzo...
<laughs>
<laughs> To te mięśnie już są gdzieś tam bardziej zaniedbane, a szkoda, bo jeżeli nie będą zaniedbane, to będziecie silniejsi po prostu. Tak.
Po prostu.
Po prostu, prosty po prostu.
Wyglądam, jakbym miał ciśnienie sto sześćdziesiąt teraz na podłodze. Mamy ten wariant oczywiście z piłką. Uczulamy tutaj przed tym, żeby znowu nie zamknąć się za mocno na prostym. Ja nie ściskam tej piłki tutaj jakoś mega chamsko, ale ona mi daje pewien sygnał, jak mam się ustawić neutralnie. Dociskam ją lekko udami tutaj do góry i pracuję na właśnie na tym dole brzucha minimalnie znowu z dwadzieścia procent napięcia, żeby lekki był ślizg yy, jajek do góry. No już nazwijmy to jak nazywamy, każdy rozumie, o co chodzi. I znowu utrzymując to napięcie, pracuję tak samo jak bez piły. Pracuję sobie na wydechu w ruchu, zatrzymuję się w najtrudniejszym miejscu i pilnuję tej pracy na dole brzucha, unikając jakiegoś mega zamknięcia, zamknięcia się na prostym. Staram się utrzymać jakby wydłużoną sylwetkę i sobie bujam. O! Osiągnąłem upadek mięśniowy.
G, upadek mięśniowy.
Gratulacje.
Co jest istotne? Praca stabilizacyjna spokojnie może być osobną jednostką treningową wykonaną w domu. Nie robiłbym tego pod koniec treningu, bo tam ciężko będzie dobrze po prostu zsynchronizować wszystkie mięśnie. Jedne będą bardziej aktywne, inne będą mniej. Generalnie jak próbuję to zrobić z zawodnikami, takie właśnie typowo stabilizacyjne ćwiczenia po treningu, to tam najczęściej już te duże mięśnie fazowe, fazowe, toniczne, kurde, nigdy nie pamiętam, które są które, te mobilizujące w każdym razie, włączają się do ruchu i to nie jest taka praca efektywna, jakbym chciał, więc albo jak już nie macie absolutnie możliwości, żeby tego zrobić na chacie, to zróbcie to przed treningiem, a prawda jest taka, że na bank macie możliwości, żeby to zrobić w chacie, więc kurwa nie bądźcie leniami, zróbcie to w chacie.
<laughs> Dokładnie tak. No i co?
Nie no, myślę, że tyle, jeżeli chodzi o dead buga, bo w sumie i tak całkiem długi odcinek nam wyszedł, zobacz na, na godzinę. Całkiem długi odcinek nam wyszły, wyszedł. E, najmocniej przepraszamy za wszystkie nasze suchary. Jeżeli was one oburzają, to żegna, żegnamy się z wami, bo lepiej nie będzie.
Dajcie znać w ko- Tak.
To po prostu odkliknijcie nasz kanał, bo co to, <laughs> to jest szczyt naszych możliwości.
To zmierza tylko w jedną stronę.
To jest nasz, nasz pik generalnie dzisiaj. Jeżeli na przykład, <laughs> jeżeli jednak nie macie nic przeciwko naszym sucharom, to dajcie znać w komentarzach, że jednak dalej nas lubicie. Docencie to, że Trawan wstał dzisiaj o szóstej.
Tak.
Standardowo zapraszamy do klikania, komentowania, podawania odcinka dalej, bo bardzo nam to dobrze robi na nasz kanał.
Proszę zrobić zbliżenie na ładne skarpetki dla pani Marzeny.
Tak.
Specjalnie dla ciebie, pani Marzeno, ładnie się ubrałem dziś.
<laughs> Pozdrawiamy Was i widzimy się z Wami za trzy minuty w następnym odcinku. Pozdro.
Buziacki.